Ewa Love is gone Jedna martwa Kurwa Druga martwa Druga martwa Kurwa <tiekturza> Tak by, kurwa Wstawać Wstawać, wstawać, stawaj Wstawać, wstawać, i chu Ej, co jest? Agatka Pokaż się Słuchajcie! No. A, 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 Jest ciebie. Kulka. A ja Ja ta radzicie, Ja to mi tu przyciśnie po Nie, Ale jesz, jak co ty To ty robisz? Dopiero. Co ty robisz? Kulka, co ty Kulka robisz? Co ty masz na twarzy. Co Przez? ci wyjebało? Ej, Kulka, ty się popłakałaś? Mhm. A ty wyglądasz jakbyś była trendowata. Kulka, prześpisz się w samochodzie? Jo, tak. Kulka... Frunia nie ma? Nie ma Frunia. Przecież poszedł. Kogo nie ma? Czego Agata myśli, że się o ścianę opiera. <grym> się, Ej, trzyma się rymnie, jo. Ej, trzymaj się ramy i majtek Jesteś. mamy. Już nie ma. Ty się? samochód. Ej, cicho. dobrze, dobrze. Dobra. Dobra. Co? No powiedz, uśmiechnij się. Co ty robisz? Spierdalaj kurwa ja z tym mnie bana aparat. Nie sklepu kurwa za 5 zł. No to, ja za taki Na 5 zł? <słuch> Takimi kufami no? No kurwa.